Dzisiaj jest ważny mecz. Jaki mecz?
Dzisiaj nie ma mecz.
Jest ważny mecz.
A, dzisiaj gra Polska, kadra.
Z kim?
No, Polska, z German. I ja myślę, Polska wygra.
Gracie przeciwko Niemcom, wiem, że jest to bardzo ważny mecz dla was. Niemcy to bardzo dobra reprezentacja, ostatnio grają troszeczkę słabiej, ale mam nadzieję, że wygracie.
Niemcy, Polska. Najważniejszy mecz chyba.
Dlaczego?
W grupie. No, dzisiaj wygrywamy i wszystko załatwione. Mam nadzieję, że jeden Kamil będzie grał bardzo dobrze w obronie, a drugi Kamil strzeli dwie bramki.
Ma szansę na debiut, myślisz, na takim trudnym terenie?
Będzie o to ciężko, ale bardzo mu tego życzę.
Dziś Polska gra z Niemcami. My graliśmy bardzo istotny mecz wczoraj z Kazachstanem. Wydaje mi się, że jeżeli Polska dzisiaj wygra, to będzie naprawdę duży krok do tego, żeby awansować do Euro. I życzę wszystkiego najlepszego wszystkim kibicom i oczywiście trzymam kciuki za reprezentację Polski.
No w szoku na pewno byli, nie? Że nie myśleli, że przegrałem z Polakami, nie? Że taki trochę szok był, nie? Ale teraz wiedzą, że my gramy dobrze i mam nadzieję, że dzisiaj też będzie tak, nie?
Boją się Lewandowskiego?
<laughs> Zawsze się go boją, zawsze, zawsze.
To, że gram w Polsce, tak mam nadzieję, że Polska zdobi jakiś punkt. A najlepiej 3 punkty, tak ja myślę tak 1-1.
Z mistrzami świata na ich terenie? Czy to możliwe?
A, tak ja myślę, że Polska ma jakoś i dużo dobrych piłkarzów, tak myślę, że się może rywalizować z Niemcami.
Myślę, że będzie 2-1.
2-1 for Poland. Lewandowski and Milik.
Trudna sprawa, ale typuję 1-1.
My tip is 1-1.
Jaki wynik? Ciężko powiedzieć. Na pewno ciężko. Ja myślę, że będzie taki remis. Remis będzie. 1-1 myślę.
Mam nadzieję, że 1-2 dla Polski.
1-2. 1-2. Bramka Lewandowski i Wilczek, nie wiem. Lewandowski 100% jest najlepszy, więc najlepszy piłkarzem.
A Kamil Wilczek debiut dzisiaj?
Ja myślę debiut, tak.